Witam w MotoVision. Dziś w ofercie mamy taką ładną Hondę. Jest to model NC750, rocznik 2014. Motocykl w bardzo ładnym stanie. Jest bezwypadkowy. Ogólnie posiada bardzo mały przebieg, bo tylko 12 tysięcy kilometrów. Ten przebieg jest potwierdzony w dokumentacji. Są dwa kluczyki do niego, książka serwisowa. Motorek bardzo ładnie pracuje. Jest bez uszkodzeń, bez zadrapań. Motocykl można znaleźć na Otomoto, OLX. Tutaj pod filmikiem będzie też numer kontaktowy do mnie. Oraz znajdziecie na Facebooku, na MotoVision, na naszej stronie. Także zapraszam do kontaktu, do obejrzenia, bo motocykl naprawdę warty przyjechania, zobaczenia. I co? Pozdrawiam, do zobaczenia.